Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na bardzo specjalny odcinek. Ale jak to, w salonie Hondy? To nie jest zwykły salon Hondy. Honda Fugel mieści się niedaleko Chemnic. Mają tutaj oczywiście przede wszystkim Hondy, ale są również dealerem Kia. Można tutaj kupić na przykład Stingera. To BMW, które widzicie obok, znacie nowe, kosztuje 100 tysięcy euro, ale powiem wam coś lepszego. W środku stoi starsze BMW, które jest ponad dwukrotnie droższe. Dodatkowo jest tutaj no, troszkę naprawdę ciekawych aut, które warto zobaczyć. Takie odcinki pojawiają się rzadko, tak więc zapraszam. Cała przyjemność po mojej stronie. Część z tych samochodów nie jest wystawiona na sprzedaż. Przejdziemy po kolei obok w zasadzie każdego, ale zaczniemy od bm o której wspomniałem. Ćwierć miliona euro za BMW Z8. Jeżeli ktoś da tyle pieniędzy w tym momencie, to ono zostanie sprzedane za tą kwotę, ale na Mobile D aktualnie nie figuruje. Cóż to jest za samochód? Rok produkcji 2001, 400 koni mechanicznych i raptem 28 tysięcy kilometrów przebiegu. Niemiec kupił i nie jeździł, ale przyznajcie, czy ta cena nie jest troszeczkę wygórowana? Przyglądając się temu autu z tyłu, rzuciła mi się w oczy tablica rejestracyjna, sezonowa oczywiście, ale od początku maja do końca września. Wiele sezonowych tablic rozpoczyna już swoje życie od 1 marca, czasami od 1 kwietnia, do końca października, a nawet do końca listopada. Tak więc tutaj mamy do czynienia z naprawdę kolekcjonerskim stanem. Auto jeździło tylko w słoneczne dni tak stereotypowo. Przejdźmy dalej. Tu jest kolejne auto, które również jeździło co niedzielę. Samochód z 2012 roku, no, przebieg ma równie niski jak to BMW. 23 tysiące kilometrów, tak, ośmioletnie auto z takim przebiegiem, jeżeli znacie się na tych samochodach, jeżeli sprawdzacie ogłoszenia w Polsce i za granicą, to możecie oczywiście odnieść się do tego, czy te ceny są w porządku, czy nie, na komentarze zawsze czekam. Co jest pod maską? No oczywiście AMG 6.3, nie, 6.2, ten silnik występował w mniejszych samochodach w C-klasie na przykład, ale tam był słabszy. W tym wariancie ma on 571 koni mechanicznych. No i jak już możecie zauważyć, jest to SLS Roadster, czyli nie ma tutaj tych finezyjnych drzwi, które unoszą się do góry. Tutaj bardziej komuś zależało na tym, aby to on był widoczny, a nie samochód. Chociaż nawet w tej formie przyznacie, że wyróżnia się niesamowicie. SLS numer 2 stoi tam dalej, za chwilę do niego przejdziemy, no ale teraz pora na jakieś kolejne auto. Na tym. Nie ma niestety karteczki, tak więc auto pozostaje w prywatnej kolekcji. Aktualnie nie jest na sprzedaż. SLS numer 2 również nie ma na sobie kartki, na mobile.de nie widnieje. No i. Nie jest na sprzedaż, chyba że zaoferowalibyście jakąś konkretną cenę, być może właściciel by się zgodził na sprzedaż. Naprzeciwko SLS-a stoi Viper, do niego za chwilę przejdziemy. To auto jest na sprzedaż, ale po drodze mamy jeszcze kolejny konsek dla fanów Mercedesa CLK AMG. Wiem, że na tego typu auto długo czekaliście i bardzo miło mi jest zobaczyć je w takiej formie. Spójrzcie. Jak wyglądają tutaj nadkola? Jak to auto jest poszerzone? Przód oraz tył. Jak to wygląda? Mercedes sam w sobie nie jest autem, które łatwo można stuningować. Jednak ten stereotyp aut dla starszych panów troszeczkę pozostaje, ale widać, że da się to jednak zrobić w naprawdę smaczny sposób. Tuż obok znalazłem jeszcze kilka motocykli, m.in. Honda Manki. Świetnie wyglądający pojazd. Wiem, że Romet produkuje podróbkę tego typu motocykla, ale za nim stoi coś bardziej wiekowego: CX500 Turbo, z których lat to jest sprzęt. Moja pasja do motocykli rozpoczęła się mniej więcej w 1999 roku, gdy pojawiła się pierwsza Hayabusa, tak więc to raczej nie jest mój klimat. Tutaj mamy jeszcze CBX-a dla koneserów. Wracając do samochodów, tuż przed Mercedesem CLK stoi Porsche Taycan. Tak czarny, że aż nie widać szczegółów. A o który szczegół najbardziej chodzi? O ten, Taycan Turbo S, czyli najmocniejszy wariant. Przyszłość motoryzacji? Tuż obok przeszłość, auto, którego już nie ma. Viper. Swoją drogą, najnowsze wcielenie tego samochodu, które już oczywiście nie jest produkowane, myślę, że jest niedocenianym samochodem. Jeszcze w tym momencie można kupić w miarę nowe egzemplarze za rozsądne pieniądze. Takie Ferrari za oceanu. Wspomnijcie moje słowa, gdy ceny tych samochodów wyskoczą w górę. A co tutaj mamy? Co stoi przede mną? Viper z roku 2010. Przebieg znikomy, ale o tym za chwilę. Co ważniejsze, to silnik V10 8,5 litra. Jeden z najlepiej brzmiących silników, jakie słyszałem. 612 KONI. Ale patrzcie na to. Kilometry: 5000 km za 75 tysięcy euro. 10 lat, 5000 km, czyli szybko licząc 500 km rocznie. Niezły wynik, co? Ciekawe, czy olej został wymieniony dziesięciokrotnie, No ale jeżeli jesteście zainteresowani tego typu samochodem, myślicie o zakupie, no to nic nie stoi na przeszkodzie, aby skontaktować się ze sprzedawcą. Z Tecanem nie ma takiego problemu. Tam oleju się nie wymienia. Do AMG kolejnego zaraz wrócimy. Tutaj jest jeszcze 991.2, ale z tego co widzę nie jest nas sprzedaż. Tak więc przejdźmy do NSX. -a. Wiem, że są dwa. Model na sprzedaż, jeden nowy, drugi używany. To jest akurat używka z 2017 roku, przebieg niecałe 43 000 km, silnik 3,5 litra, 581 koni. Silnik oczywiście jest umiejscowiony centralnie, ten samochód to jest hybryda jest to tak szalona hybryda, że ciężko to opisać. Ci z was, którzy regularnie oglądają mój kanał, wiedzą, że miałem okazję przejechać tym autem na miejscu pasażera. No i wrażenia były tak intensywne, tak chore, że do dzisiaj nie jechałem czymś bardziej szalonym. 136 tysięcy euro to cena, którą przyjdzie Wam zapłacić, jeżeli zdecydujecie się na ten egzemplarz. Jest również nowy za jakieś 210 tysięcy euro. Tak więc zniżka 70 tysięcy po trzech latach. Jedna trzecia? Całkiem myślę okej, okay jak na tego typu samochód. Obok jednej białej Hondy stoi kolejna. Dla fanów Skittlesów mamy tutaj również inne warianty kolorystyczne. Z tego jednak co widzę, biały egzemplarz nie jest wystawiony na sprzedaż. Czerwony również nie. Mowa oczywiście o modelu S2000. Dalej przejdźmy do niebieskiego. Tutaj również nie widzę żadnej kartki. Jednak na tym szarym, siwym jest już karteczka. 32 000 euro. Za samochód z 2004 roku, 241 koni i 50 tysięcy kilometrów. Tak więc fani Hondy S2000, jeżeli chcecie zadbany kolekcjonerski egzemplarz z Niemiec, no to chyba już wiecie gdzie przyjechać. Zostawmy na chwilę Hondę w spokoju. Za chwilę wrócimy jeszcze do innych egzemplarzy, ale ominąłem jeszcze jedno auto: AMG A45S. Najnowszy model, w najmocniejszej wersji, jednak z tego co widzę, nie jest na sprzedaż. Cóż to za salon, który nie sprzedaje wszystkich swoich samochodów? No cóż, kusi na pewno. Dalej wygląda na to, że są już same samochody marki Kia. Nie, to jest tylko złudzenie. Tam w głębi jest jeszcze G-klasa, aktualna z października 2019 roku. Bardzo ciekawy samochód, miałem nim jazdę testową, modelem G500. Tutaj mamy wersję z silnikiem wysokoprężnym o nazwie G400. Ma no, ona 330 koni mechanicznych. Silnik to 3.0, w sumie bliżej mu do 2.9 niż 3.0, no ale. Niech im będzie. 139 tysięcy euro za auto z przebiegiem niecałe 5000 km. Tak więc widzicie, ile robią dieselki w Niemczech? Auto ma pół roku i najechane 5000. Czy zawsze więc diesel musi jeździć? No, wygląda na to, że nie. Idziemy dalej, już pod sam koniec tego salonu. Co tu możemy zauważyć? Hondę CRZ. Ale to jest już raczej taki. No eksponat, auto z kolekcji. Podobnie jak CRX, który stoi obok oraz Civic, te auta raczej nie są na sprzedaż. Jedynie ciekawcy mogą sobie spojrzeć na kartkę, która znajduje się na szybie, poczytać troszeczkę o historii tego modelu, poznać dane techniczne. O, tu jeszcze w rogu ominąłem jedno Ferrari z Japonii. Civic, również nie do sprzedania. Dobra, idziemy na górę. Znalazłem kolejnego NSXa. Do niego za chwilę podejdziemy, ale patrzcie, co tu jeszcze się ukrywa? Formuła 1: Be on edge, czyli bądź na krawędzi. Nie dla mięczaków, a więc jest i NSX. Nówka sztuka 210 tysięcy euro, ale mamy tutaj hamulce z włókna węglowego. Z tego co pamiętam, w katalogu one są wycenione na 20 tysięcy euro. Tak więc, no, w zasadzie, więcej opcji dodatkowych się tutaj prawie nie ma. To jest element, który znacznie wpływa na cenę. Dla fanów starszego NSX tam jest w wersji czerwonej z kierownicą po lewej stronie. Tutaj mamy wyścigówkę z kierą po prawej w barwach Honda Racing. Tam dalej jeszcze stoi jedna wyścigowa Honda, jeszcze jedna Honda. Wróćmy jeszcze na chwilę do tej wyścigówki. Przyjrzyjmy się detalom. Fanom japońskiej motoryzacji na pewno zaczyna mocniej bić serce. Co do serca tego samochodu, no to już do niego przechodzimy, gdyż jest wystawione na takim stojaczku. Można podziwiać silnik z NSX-a z bliska, a tutaj jeszcze po drodze jest ten czerwony egzemplarz, o którym przed chwilą wspomniałem. Tutaj w rogu stoi jeszcze jeden Civic. No i myślę, że to jest wszystko, jeśli chodzi o to miejsce. Po drodze Pocket Bike w barwach repsola z numerem Niki Haydena, no i myślę, że w tym momencie na tym skończymy. Dziękuję za wycieczkę. Mam nadzieję, że uda mi się odwiedzić więcej tego typu miejsc w przyszłości. Dajcie łapkę w górę, jeżeli to jest temat, który Was interesuje, jeżeli chcecie oglądać więcej takich odcinków. No i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tak więc dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.